Moja droga, witam Cię bardzo serdecznie z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca piękna, a to jest Minuta Piękna, w której dzisiaj opowiem Ci króciutko o tym, jak możesz stworzyć unikalny makijaż ust używając dwóch limitowanych pomadek, kiedy nie potrafisz się zdecydować na to, czy wolisz bardziej usta nude, delikatne, czy mocniejsze i po prostu szukasz czegoś pomiędzy. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc jak piękniej wyglądać i piękniej żyć. Prowadzę szkolenia i warsztaty wizerunkowe w całej Polsce. Prowadzę również bezpłatną metamorfozę online, do której bardzo serdecznie Cię zapraszam. Więcej szczegółów w dalszej części filmu. Jak również sprzedaję i dobieram luksusowe kosmetyki amerykańskiej marki Mary Kay i pomagam kobietom budować od zera biznes w oparciu o system marketingowy tej marki. Więc jeśli to, o czym mówię, jest dla Ciebie interesujące, ciekawe, chciałabyś się dowiedzieć więcej, napisz do mnie, zapytaj. Nie mam żadnych tajemnic, dzielę się wszystkim i pokazuję, jak to robię. Moja droga, dzisiaj mam dla Ciebie propozycję, która już jest na moich ustach, więc jak widzisz z bliska, możesz się przyjrzeć, to jest coś naprawdę wyjątkowego. Bardzo unikalne połączenie, które koniecznie chciałam Ci pokazać, ponieważ są to nasze nowe jubileuszowe kredki z edycji limitowanej od Mary Kay z okazji sześćdziesięciolecia firmy i mamy tutaj dwa klasyczne kolory. Pink Rose, one mają też tutaj takie konturóweczki. Pink Rose, czyli taki klasyczny nude, jak również Visionary Pink. I to jest kolor takiego e, pięknego, fuksjowego różu. I każdy z nich jest piękny i unikalny, ale możesz uzyskać naprawdę wyjątkowe połączenie, jeśli nałożysz ten Visionary Pink ciemniejszy na kąciki ust i na krawędzie, jak konturówkę, a na sam środek zaaplikujesz Pink Rose, czyli ten delikatny. I ja to właśnie dzisiaj zrobiłam. I spójrz proszę, jak z tych dwóch kolorów uzyskałam piękny, wyjątkowy makijaż ust, który jest też bardzo trwały, bo te pomadki nie ścierają się, nie odklejają. One są właściwie jak, mm, one są matowe, jak konturówki, jak wodoodporne konturówki, a przy tym dają przepiękny efekt, nie odciskają się też na kubeczku, co dla mnie osobiście jest bardzo komfortowe. Więc jeśli chciałabyś mieć taki efekt, chciałabyś uzyskać e, taki efekt na swoich ustach, zapytaj o te kredki, napisz do mnie, bo są naprawdę genialne. E, a tymczasem zapraszam Cię serdecznie do wzięcia udziału w Metamorfozie. Możesz otrzymać ode mnie pakiet osiemnastu próbek kosmetyków na trzy dni wraz z zaproszeniem do przetestowania ich w specjalnej grupie, gdzie na Facebooku, bądź jeśli nie masz Facebooka, to mogę też wysłać Ci nagrania es em esowo i będziesz miała, czy mailowo, i będziesz miała, kochana, ode mnie trzy darmowe lekcje piękna, pielęgnacyjno-makijażowe i zestaw próbek krok po kroku. Może potrzebujesz takiej osobistej stylistki twarzy, kogoś, kto pokaże Ci właśnie, jak dobrać podkład, jak zrobić pielęgnację, jak dobrać kosmetyki, jak wszystkiego używać. Chciałabyś to robić świadomie, profesjonalnie, chciałabyś mieć najlepsze rezultaty. Czujesz, że Coś nie gra w tej Twojej pielęgnacji, że Twoja skóra nie reaguje tak, jakbyś sobie tego życzyła, że chciałabyś coś poprawić, udoskonalić jej wyglądzie, zostaw komentarz metamorfoza i przetestuj to, co mam dla Ciebie. Jeśli nie znasz kosmetyków Mary Kay, zapraszam bardzo serdecznie, bo być może dzięki temu odkryjesz najlepsze rozwiązania dla swojej skóry. Ale jeśli nie spróbujesz, to się nie przekonasz, więc czekam na Twój komentarz. Ściskam, całuję, pozdrawiam. Dziękuję, że obejrzałaś ten filmik, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa!